Piękne widoki, prawda? Cześć, dzień dobry. Dzisiaj przyszedł czas na to, abyście poznali tajemniki mojej naturalnej pielęgnacji. Dostawałam wiele pytań, jaką stosuję pielęgnację, czym się myję, czym nawilżam skórę, czym myję twarz, co robię, że mam ładną cerę. I dzisiaj postaram się odpowiedzieć na wszystkie te pytania. Twarz myję głównie samą wodą oraz wieczorami myję ją peelingiem, który sama sobie robię. I taki peeling to są y, zmielone ziarna kawy, <laughs> zmielone ziarna kawy y, z olejem kokosowym. I to tyle. Dwa proste składniki. Skóra jest y, po tym bardzo, bardzo nawilżona, gładziutka i nabiera takiego pięknego, lekko opalonego kolorytu.
Jeżeli doczekacie do końca filmu, pokażę Wam, jak zrobić taki peeling. Następnie ciało. Ciało również myję głównie tylko wodą. Jeżeli jestem mocno zabrudzona, wtedy używam szare mydło. Moje ciało jest piękne, moje ciało jest nawilżone, moje ciało nie posiada żadnych liszajów, suchych plam, krostek. Chyba że zjem coś, co mi po prostu nie odpowiada. Myślałam, że nie odpowiadają mi truskawki, jednak okazało się, że bardzo źle wpływały na mnie arbuzy. I po arbuzach moja skóra była cała w malutkich białych krostkach, zarówno na twarzy, jak na dekolcie, i było to dla mnie dość uciążliwe po prostu, bo nie wyglądało to ładnie. A jest lato, a mam odsłonięte ciało i, i troszkę było to krępujące chodzenie z taką ilością krostek. Jednak odstawiłam arbuzy i wszystko powróciło do normy w tydzień. Myślę, że w tydzień czasu. W tym momencie nie zmagam się ze, z żadnymi zmianami skórnymi i uważam, że ma na to wpływ to, że po prostu dobrze się odżywiam. Im więcej spożywam tłuszczy, tym moja skóra lepiej wygląda. To zauważyłam. Dodatkowo uważam, że niemalowanie się sprawiło, że moja skóra na twarzy oddycha i w końcu nie mam krostek, w końcu nie mam trądziku, z którym zmagałam się naprawdę wiele lat, który bardzo mi przeszkadzał i który ukrywałam zawsze pod makijażem i nie wiem, jak dobry demakijaż bym używała, te krostki zawsze były. Dodatkowo kiedyś też paliłam papierosy, także na to, na jakość mojej skóry myślę, że również miały wpływ właśnie papierosy, bo toksyny, które zażywałam, wychodziły mi właśnie przez skórę. Ciało. Co dalej? Jeżeli chodzi o moje ciało, to również tutaj używam peelingów z kawy i oleju kokosowego lub cukrowego, który również pokażę, jak zrobić na końcu filmu. Jeżeli chodzi o nawilżenie, to zazwyczaj jest to olej kokosowy, chociaż ten olej kokosowy z tych peelingów zupełnie mi wystarcza, ponieważ skóra po tych peelingach jest naprawdę bardzo, bardzo gładka, odświeżona i nawilżona. Jednakże gdy potrzebuję większej ilości yy, nawilżenia, na przykład po mocnym opalaniu, wtedy używam olej kokosowy. Gdy czuję, że moja skóra jest bardziej sucha niż zawsze, gdy spożywam mniej tłuszczy, yy, lubię użyć wtedy krem, który również robię sama, yy, na bazie masła shea i oleju kokosowego. Może to być również krem na bazie masła shea i oliwy z oliwek.
Taki krem lubię stosować również u swoich dzieci, na przykład na pupę, na ciało po umyciu. Super sprawdza się jako krem pod pieluszkę. Jeżeli chodzi o moje włosy, to dobrze wiecie, co używam. Jest to albo jajko, albo mm, szampon z orzechów piorących i jestem zachwycona. Moje włosy są piękne. Uważam, że są naprawdę wspaniałe, że są w super kondycji, oprócz oczywiście tych tutaj tych a, spalonych końców, e, których już niedługo się, mam nadzieję, pozbędę, ponieważ jeżeli chodzi o e, resztę moich włosów, to są one naprawdę błyszczące, czyste, nie potrzebuję żadnej e, dodatkowej odżywki. E, to samo jajko jest odżywką. Szampon z orzechów piorących jest e, przede wszystkim naładowany witaminami A, D, E i K i również innymi, które świetnie mogą wpływać również na naszą skórę, nie tylko na nasze włosy. Także jeżeli poszukujecie płynu lub takiego żelu, czegoś, co umyje wasze ciało, to taki szampon do włosów również świetnie sprawdzi się jako żel pod prysznic, jako żel do ciała. Taki, takie orzechy piorące wpływają niesamowicie odżywczo na nasze ciało. Dodatkowo te orzechy piorące są naprawdę bardzo delikatne, dlatego myślę, że również sprawdzą się u alergików. I tak naprawdę to by było tyle. <laughs> Ja nic więcej nie używam. Głównie woda i olej kokosowy, tak jak widzicie, i jestem zadowolona z tego, jak wygląda moja skóra. Tutaj czoło jeszcze. Na czole mam dość głębokie zmarszczki, przez to, że przez moją wadę wzroku mrużę oczy, żeby cokolwiek przeczytać i no, te zmarszczki są dość głębokie, także lubię dodatkowo nawilżyć czoło samym masłem shea. Nie ma co więcej gadać. Zapraszam Was, żebyście zobaczyli, jak wykonuję sama własne kosmetyki do ciała. I tak jeszcze dopowiem, że dzisiaj przyszedł ze mną w pole mój kotek.
Do przygotowania przepisów będziesz potrzebować nierafinowany olej kokosowy, oliwę z oliwek z pierwszego tłoczenia, masło shea, cukier lub inną substancję cukropodobną, zmielone ziarna kawy. Rozpuściłam większą ilość masła shea. Łączę je w proporcji jeden do jednego z rozpuszczonym w kąpieli wodnej oleju kokosowym. Robię małą ilość, bo zrobienie takiego kremu zajmuje chwilkę i lubię go robić na bieżąco. Aby krem ładnie pachniał, można dodać kilka kropel olejku eterycznego, jednak musi być z dobrego źródła, aby nie powstała żadna alergia, ani wypryski czy wysypka. Duży wachlarz dobrych olejków eterycznych, ekologicznych znajdziecie na stronie w w w kropka zdrowie moja pasja kropka p l, które bardzo polecam, bo czuć różnicę między nimi a zwykłymi, tanimi olejkami. Wszystko mieszamy i przelewamy do pojemniczka. Tak prezentują się gotowe kremy. Warto trzymać je w lodówce, szczególnie w te upały. Krem numer dwa. Kolejny krem będzie na bazie oliwy z oliwek. Powtarzam schemat i znów robię proporcję jeden do jednego. Oliwa z oliwek z masłem shea. Tutaj już odpuściłam olejek eteryczny. Krem będę używać pod pieluszkę dla nowego członka rodziny. Mieszam i przelewam do pojemniczków. Takie ładne słoiczki możecie dostać teraz dosłownie wszędzie. Peeling. Czas na peeling na bazie cukru, w moim przypadku na erytrytolu, ponieważ jest delikatny i świetnie nadaje się na peeling ust lub twarzy. Cukier o dużych kryształkach świetnie sprawdzi się w roli peelingu do ciała. Proporcja znów wynosi jeden do jednego. Użyłam cztery łyżeczki erytrytolu i dwie łyżki oleju kokosowego. Mieszam i przekładam do pojemnika. Peeling z kawy robi się dokładnie tak samo. Kiedyś piłam dużo kawy, dziś zastąpiłam ją yerba mate.
Więc zostało mi dużo ziaren. Mielę je w ręcznym młynku do kawy na duże lub drobne części. Zależy, do czego peeling ma służyć, do ciała czy twarzy. Peeling kawowy pachnie obłędnie, niczym afrodyzjak. Po zastygnięciu peeling powinien wyglądać właśnie tak. Dziękuję Ci za oglądanie. Jeżeli chcesz mnie wspierać, zostaw komentarz, łapkę w górę, daj subskrypcję. Dziękuję Ci bardzo. Pa, pa.